So tell me, Eric, does it hurt? Hurt? Uh-huh. So tell me, Eric, does it hurt? Not at all! I'm killing life like a one-way ticket to hell. I'm on a high going down, down, down. I wanna wipe that sad, sad feeling away. Down, down, down.
I witam serdecznie z tej strony ja, Majes, i gramy w Gothic 2 Noc Kruka. Jak pamiętamy, ostatnio skończyliśmy na tym, że mieliśmy pogadać tutaj z tym myśliwym. Tu mamy kolejny smoczy korzeń, czyli mamy już ich aż 6. Nie wiem, ile jest łącznie, nie pamiętam już w sumie. Ale postaramy się wszystkie takie te ważniejsze rośliny znaleźć. Tu mamy oczywiście kuferki, które możemy śmiało sobie open i myśliwy nam nic nie zrobi. Po prostu ma to w nosie. Tu możemy sobie jego kufer otworzyć. Lewo, prawo, prawo, lewo. Prosty szyfr. Łóżeczko, jeżeli ktoś ma wieczór, można się tu kimnąć. I tu mamy w rogu zardzewiały krótki miecz. Tu jest oczywiście też krótka droga do farmy, ewentualnie tam do góry. A na razie zajmiemy się rozmową z Gromem.
Hej, ty!
Jest on na swój sposób myśliwym. Interesujące rzeczy, no to idź tam dalej, a zobaczysz, co jest, czyli trolle. Od razu wam powiem. Oczywiście on może nas nauczyć polowania, jeżeli damy mu jedzenie, dlatego kupiłem wtedy szynkę.
Hej!
I on właśnie może nas uczyć ruch cieniostwora, kiedyś się to na pewno przyda. I inne rzeczy takie tam. Oczywiście ja prędzej czy później się czegoś od niego nauczę. Ale tak jak mówię, na razie pakujemy siłę, dopóki no nie będzie tych punktów nauki zbyt dużo do wydawania. A to się powoli zbliża ten etap, kiedy już na siłę nie będę przeznaczał punktów nauk, bo po prostu będzie szkoda tych punktów.
Nic tu nie ma.
Ewentualnie później, jak już wymaksuję inne rzeczy ważne dla mnie, nie będę miał na co punktów wydawać, a będę coś miał, to na pewno sobie wydamy na siłę czy coś innego. Bo nie ukrywajmy, troszkę zręczności też się przyda. Nie ukrywajmy, zręczność też się przyda na otwieranie zamków czy kradzieże kieszonkowe, bo troszkę będę się bawił w takiego mini złodzieja, można powiedzieć. Zapomniałem, że jak jest troll, to najlepiej po tyłku go bić. I niepotrzebnie dałem mu troszkę podryb, bo mógł mnie zabić łatwo.
Mam nadzieję, że szybko pozałatwiam te trolle, bo jest ich tylko dwóch. I myślę, że sobie jakoś poradzę. Jak widzicie, jak w miarę ładny krytyk wejdzie, to dużo biorę, ale będzie jeszcze lepiej, jak założę lepszy mieczyk. Bo wtedy w plus moja siła plus damage miecza to będzie dobre combo. Ale do nowego miecza jeszcze trochę nam brakuje. Myślę, że tak level spokojnie jeszcze wbiję, zanim wrócę do miasta. Napadaj, trollu, nie mamy czasu. Jeszcze musimy bandytów na wieży odwiedzić. A jeszcze jednego trolla mamy do zabicia. Bezimienny, dawaj krytola. Krytyk, krytyk. Last hit, oh yeah, 500 expa. Mamy skórę trolla. No, można też by było pozyskać z niego róg, ale niestety nie umiem oprawiać trolla, jeżeli chodzi o rogi. Także z tym muszę się wstrzymać. Oczywiście save all, bo jakby że inaczej. I oczywiście tu mamy rzadkie zioła, czyli dwardesty. Tu mamy fajne skarby. A oczywiście najpierw zabijemy trolla ostatniego już tutaj w kotlinie. I chyba o tym można nawet zameldować Gromowi, że zabiliśmy trolle. Ale chyba, bo nie jestem pewien. Bo wiem, że w returningu była misja właśnie, żeby te trolle zabić i mu skóry przynieść. Zaraz, spróbuję go szybko machnąć. Bezimienny, dawaj go po tym tyłku owłosionym.
Bam, bam, bam. I tu mamy skórzany mieszek, łuk, sztab królewski i rapier. I od razu mówię tak, jeżeli gracie na zręczność, a jak mi wiadomo, jedna osoba, oczywiście jeden z moich widzów, czyli Trollololo, czy jakoś tak. Sorry, jeżeli pomyliłem twój nick. No, używa tych broni na zręczność. I patrzcie, 50 zręczności i daje taki premię do walki bronią jednoręczną. I jeszcze obrażenia takie, no naprawdę. No naprawdę, naprawdę, powiem wam. Super dobre. Aha, jeszcze zapomniałem. Nie, podniosłem tabliczkę czy nie? Bo tam leżała tabliczka i nie wiem, czy ją podniosłem, czy w końcu nie, bo zamuliłem. Nie, dobra, podniosłem. Podniosłem, także spokojnie. I zrobimy myk taki, że jeszcze sobie oczywiście mieszek otworzymy. 25 sztuk złota. Może nie ma jakiejś rewelacji, jeżeli o te hajsy chodzi. No ale trudno. No i co, moi drodzy, pogadamy z grobem i jeżeli będzie coś można mu powiedzieć o trollach, że zabiliśmy, no to fajnie, a jeżeli nie, no to trudno. I ruszymy do góry na Dextera i jego bandytów. No i pozostaje nam później jeszcze tylko bandyci tam po prawo za farmą Sekoba.
Hej!
No i w sumie będzie można wrócić do miasta i przyłączyć się do gildii. Małymi kroczkami do tego się już zbliżamy. No w sumie dużymi kroczkami, można już powiedzieć, tak? Bo dużo już nam nie zostało, jeżeli o to chodzi. Z jednej strony się cieszę, bo coraz bliżej Jarkendar, a ja tak uwielbiam Jarkendar, tak fajnie mi się czyści, wszystkie, niszczy wszystkie potwory, wszystkie kościory się fajnie mi robi w Jarkendarze, że to jest masakra. Jakoś polubiłem, zawsze jak gram w Gothica, to zawsze Gothica 2 Noc Kruka, to zawsze lubię Jarkendar i nie wiem czemu, ale Jarkendar po prostu mi przypadł do gustu i tak taki klimat swój ma fajny. Tak jakby były dwie gry osobno, tak? Bo w sumie jest inna mapa, inne klimaty, inni ludzie w ogóle.
Stój! Tędy nie przejdziesz.
Fajnie, fajnie.
Chcę rozmawiać z twoim przywódcą.
No dobrze, o, oczywiście, że go znasz. Dexter.
Dexter. No dobrze.
No, oczywiście pozwolenie dostaliśmy, ale no.
Trzymam się od tego.
Dostaliśmy ostrzeżenie, żeby nie zaczepiać nikogo, bo nas może pobić i zabić, bo to są bandyci. Oni mogą wszystko.
Dużo by mnie to kosztowało.
Sorry, nie chciałem.
Proszę, proszę, kogo tutaj mamy? Nasz wielki liberator we własnej osobie. Co tu robisz, bohaterze?
Potrzebuję paru odpowiedzi.
Nie sądziłem, że pojawisz się tu z własnej woli.
Co to ma znaczyć?
To znaczy, że ktoś daje nagrodę za twoją głowę. Nie widziałeś jeszcze żadnych ulotek? Jest na nich twoja gęba. Tak, jesteś poszukiwanym człowiekiem. Nie wiedziałeś o tym?
Czego ode mnie chcesz?
Ja? Nic. Ale mój szef strasznie chciałby cię załatwić. Dlatego właśnie musiałem cię znaleźć, żeby zanieść mu twoją głowę.
Jest taki gość z zasłoniętym okiem. Szuka ciebie.
Wszyscy mnie ostatnio szukają. Mam się tym przejmować? Jak czegoś ode mnie chce, to niech tu przyjdzie.
Podobno to ty porywasz ludzi z Khorinis.
Jednak udało ci się to rozpracować. Gratuluję, dobra robota. Sądziłem, że udało mi się lepiej zatrzeć ślady.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Kto kazał ci to robić?
Mój szef, groźny typ, znasz go. To Kruk, jeden z magnatów ze starego obozu w Górniczej Dolinie. Potrzebował tych ludzi do swoich planów. Tylko tyle się dowiesz.
Kruk? Groźny?
A co ty tam wiesz? Nie znasz go tak dobrze jak ja. Już wtedy był z niego kawał sukinsyna, ale teraz bardzo się zmienił po upadku bariery. Twarz skrył mu czarny cień. Jego wzrok przebija cię niczym pazury dzikiej bestii, jeśli zbyt długo się w niego wpatrzeć. Dobrze ci radzę. Opuść Khorinis, dopóki jeszcze możesz to uczynić. Nie czeka cię tu nic poza śmiercią.
Jaka przestroga, co?
I co zamierzasz zrobić? Zabić mnie?
Tak, ale ty nas uwolniłeś. Dlatego postanowiłem dać ci jeszcze jedną szansę. Wynoś się stąd. Zniknij, ulotnij się, zapadnij pod ziemię, idź i nigdy więcej nie pokazuj mi się na oczy.
Muszę się dowiedzieć, gdzie zabrano tych ludzi.
<laughs> Jasne, może spróbujesz mnie zmusić? Lepiej już sobie idź. <laughs> Jeśli jeszcze raz cię tutaj zobaczę, zabiję bez wahania.
A może ja cię zabiję, co, Dexter? <laughs> Nie przewidziałeś takiego planu i obrotu, co? Także giń.
Skoro tego chcesz.
Koniec.
To już koniec, śmieciu. A więc Dexter nie będzie już sprawiał kłopotów, co?
Wygląda na to, że nie żyje.
Najwyższy czas. Sprawdź, co miał przy sobie.
A co ty jesteś, chłopiec na posyłki, czy co? Sprawdź, co miał przy sobie, no. Może jeszcze mam mu wszystko oddać. Oczywiście ma w sobie list, który pomoże nam w rozwiązaniu zagadki, gdzie znikają ludzie. Tu mam jeszcze kufer, który mogę oczywiście otworzyć. Lewo, prawo, lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, prawo. I jest otwarty i w nim mamy 7 sztuk surowej stali. Jak jesteś kowalem, to przyjdź i zbierz to. Fuck yeah. Tu mam jeszcze łodygi, żeby sobie zajarać. No i Gregu.
Hej, ty! Znalazłem jedynie ten list.
Pokaż go. Ach, cholera. Nie powinni... Nie wiesz może...
Może przed...
Co to z... Pi!
Nie.
A więc...
Oczywiście Greg się chce dostać do Jarkendaru. I Dexter był jego
Co chciałeś od
Przybywa...
jedną drogą. No i oczywiście możemy mu wspomnieć, że Skip, a on prawdopodobnie szukał Skipa. I Skip czeka obok portowego miasta. No i Greg teraz o tym wie. Bo daliśmy mu info o tym. Teraz oczywiście zajmiemy się zbieraniem tutaj fantów z obozu całego. A jest tego trochę do zbierania. Jakby nie patrzeć, bo pełno bandytów. Na szczęście trochę expa ukradliśmy. Także nie do końca nam cały exp ukradł ten Greg. Kilku bandytów przynajmniej zdmuchłem, zanim wybił resztę. Także nie ma tego, co by na dobre nie wyszło.
Nie ma czego plądrować.
Oczywiście mogę sam przyjść, użyć deszczu ognia.
Niczego tu nie znajdę. Nie ma czego plądrować.
Bym wtedy więcej expa dostał, no ale trudno, no. Skoro twórcy chcieli, żeby było tak, że Greg nagle się pojawi i przybył tutaj do Dextera, to jeżeli tak ma być, no to niech tak będzie, no nie będziemy zmieniać wersji twórców, tak? Skoro miał się Greg pojawić i niby rzekomo przyjść, powiedzmy, to niech tak będzie i skoro wybił ile wybił, to wybił. A my w jakimś stopniu może mu tam pomogliśmy, bo wybiliśmy też jakąś tam część osób. Lewo, prawo, lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, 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 lewo, dobra. I tu kolejne dwie surowe stale, także jak ktoś ma, jest czeladnikiem u kowala i No potrzebuję stal, to naprawdę tutaj można 9 stali sobie ładnie zebrać. Tam jest oczywiście kopalnia, do kopalni nie wejdę, bo niestety jestem za słaby. Tutaj też jest taka ścieżka, która prowadzi do pewnej jaskini. Oczywiście mógłbym tam pójść, ale nie ma sensu, bo tam są szkielety. I chyba też jest nawet szkielet mag. A ja sobie sam za bardzo nie poradzę z nim. Dlatego myślę, że kiedyś na pewno tam się udamy, ale nie teraz. Teraz zajmiemy się oczywiście strażnikiem.
No teraz to mnie... Przestaniecie w końcu? Tu się nie walczy, jasne?
LOL! To było dobre. Tu się nie walczy. Ogólnie z tego co widzicie, to jest mistrzu, jeżeli chodzi o jednoręczne. Ale z tego co pamiętam, to kiedyś dałem mu radę i zabić go. Dobra, machniemy go.
No teraz to mnie wkurzyłeś. Przestaniecie w końcu?
On miał przecież miecz. Gdzie jest jego miecz? I patrzcie, 400 expa za niego. To jakiś bandyta w ogóle przyszedł. Chyba ten, co mostu pilnował. Dobra, o dziwo tamten bandyta miał tylko lagę z tego co mi się wydawało i z tego co widziałem. Że jestem naprawdę zdziwiony, bo ten strażnik o dziwo jest mistrzem w jednoręcznej, a nosił lagę? Serio? No, przynajmniej mi się tak nie wydaje, żeby on lagę nosił, no ale dobra. Zapis. Tu kolejni bandyci, którzy prawdopodobnie pospadali na dół.
Niczego tu nie znajdę. Niczego tu nie znajdę.
Tu niestety też. A tu jest pan Śpioszek.
No teraz to mnie wkurzyłeś.
Pan Śpioszek oczywiście poszedł spać znowu. O kurde. <laughs> Jaka beka. Dobra, odpoczniemy do rana. To było akurat dobre.
Nic tu nie ma.
Zabiłem go i ten, położyłem się i zapadł się pod ziemię. Patrz, ten ma kitkę jak bezimienny. Lol. A może to bezimienny? Dom, dom, do, dom, dom, do, dom, dom, do, dom. Ty bez jaj.
Nie ma czego plądrować.
On trochę taką kitkę ma jak bezimienny. Lol. Tu mamy starą kamienną tabliczkę jeszcze.
Tu z tej strony chyba nic nie ma. Tia, dobra. Jeszcze udałem się do góry na wieżę, bo tam będzie fajny fund do zebrania. I później obczaję jeszcze, zejdę na sam dół i obczaję, czy to była laga, czy może on miał jakąś broń lepszą, ten strażnik. Bo z tego co mi się wydaje, to on powinien mieć jakąś lepszą broń, no kurczę. Poza tym 400 expa za niego było, to naprawdę. I patrzcie na to, tom, dom, dorom, ognista strzała, ognista strzała, ognisty łuk, ognista strzała i kuferek, w którym oczywiście są jeszcze kilka strzał magicznych. Szkoda, że na przykład jak Bosperowi się pokaże łuk, to nie może nam przykładowo tworzyć tych ognistych strzał. I tylko jest tyle, ile znajdziemy strzał oczywiście. I to jest jeden z łuków, nawet takich w miarę fajnych, bo 25 zręczności, a daje 50 obrażeń, także no daje po czerepie. Jakbyście takim trafili. Dobra, z Gregiem załatwione, z bandytami tu załatwione. Sobie spróbuję tutaj szybkim sposobem zejść na dół. O! Bezimienny się posypał, jak klocki Lego. To inaczej może zrobimy. Już tam nie będę sprawdzał, czy to laga była, czy nie, ale mi się wydaje, że laga. Nie będę przedłużał już tego odcinka. O kurde. I przez taki spadek przedłużyłem. <laughs> Dobra, po cywilizowanemu przyjdziemy tędy i udamy się tam na farmę. I pozostaje nam tylko jeszcze dowiedzieć się, kto stoi za handlowaniem bronią, czy tam przemytem broni. W sumie tu można zeskoczyć szybko. Benz. Benz, bezimienny normalnie jest dobry jumper. Dobra, i teraz tak przemyślimy sobie co nieco. To w sumie tam, tutaj ogarnęliśmy tereny. Tereny do Sagity ogarnęliśmy, tylko tam dalej polne bestii, trochę krwiopijców nie zostało. I oczywiście bandyci. Ale jeszcze bym spróbował się z Sentenzą może, wiecie? Zobaczymy. Jak na koniec odcinka, jeżeli się nie uda, to trudno. Głowy twarz czy dupa? <laughs> Skoro tego chcesz.
Uważaj! To bolało! Nie przestawaj!
Uderz go!
Uważaj! Załatw go!
Daj z siebie wszystko!
Nie przestawaj! Nie przestawaj! Załatw go!
Daj z siebie wszystko! Pokaż mu! Dałeś mu niezły wycisk.
<laughs> Dałeś mu niezłe wyciery. Ale chyba jest do pokonania, tak mi się wydaje. Sentenza nie jest taki prosem.
Powiedz no, czy to coś z przodu twojej głowy to twarz, czy dupa?
Wal! Załatw go!
Pokaż mu!
Uważaj!
Trzymam się od tego z daleka.
Nie wiem już, w co wierzyć.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Kiepska sprawa. Lepiej się lepiej trzymać od tego z daleka.
Tego jest więcej, wiesz?
Nie mów,
To było oczywiste. Powinien być mądrzejszy.
Odłóż broń! O rany!
Mocniej! Mocniej! Nieźle! Dałeś.
Kurde no, trudny jest Sentenza do pokonania. Ale w sumie jest sposób, wiecie jaki? <laughs> Ja mam na niego sposób. Sentenza. Oddawaj moje pieniądze za las, gnoju. Uciekamy, uciekamy.
Dobra, jest sposób. Zapiszę.
Nieźle.
No i widzicie, Sentenza nie jest taki hordy. O dziwo ma kiepski miecz. O, ile ja bym dał? Ty, rębi czerep jest w miarę dobry i 70 ten, i jednoręczny. No fajnie. I 3 punkty nam brakuje do drugiego miecza, takiego pięknego. Chlip, chlip.
Lepiej nie próbuj tego po raz drugi.
Co powie Sentenza?
Dobrze.
<laughs> Jak fajnie, jak fajnie pobiliśmy Sentenzę. Dobra, mamy akurat fajnie się składa, bo mam blisko tutaj farmę Sekoba. Że prześpimy się i w kolejnym odcinku mamy blisko do zadania. W sumie do takiej pseudo... No, zadania można powiedzieć, no. Powiedzmy. Że tutaj sobie ładnie ustaniemy, zapisujemy. Oczywiście pokazujemy statystyki, proszę bardzo, voila, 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 voila. No i co do następnego, siemano!